Twoim zadaniem jest sprawdzenie, czy chusta jest najzwyklejsza, ok? Zobacz ją, czy nie ma dziur, przycisków, mechanizmów, ukrytych asystentek, a nic takiego, co mogło wzbudzić twoje podejrzenia. Zwykłe? Dobrze, to teraz weź żółtą i zobacz, czy żółta również jest zwykła. Zwykła? Dobrze, to teraz włóż tu palec. I powiedz tutaj wszystkim, co tu jest w środku. Tam coś jest, to nie jest pusto. Nie wiesz, Lena? W środku jest twój palec. Wyciągnij go. Okej, spraw, że otwór był troszkę większy. Wezmę żółtą chusteczkę i teraz zrobimy tak. Żółtą chusteczkę schowam do naszej czarnej. Twoim zadaniem będzie sprawienie, żeby ta żółta chusteczka nam zniknęła. Czy dasz radę to zrobić? Nie w ten sposób. Nie wiesz jak? Już ci mówię. Ja ją schowam, powiem 3, 4 dmuchniesz i ona zniknie, okej? Widzisz ją? Okej, to ją chowam. I pamiętaj, żeby na 3, 4 mocno dmuchnąć i ona wtedy znika, okej? Jesteś gotowa? Dobra, 3, 4. I żółta chusteczka w ten sposób nam znika z jednej, jak i z drugiej strony. No ale okej, musimy ją pojawić. Wystaw ten palec i pokaż jakiś dowolny punkt, gdzie tylko chcesz. Tutaj? Okej, przesunę go na środek i z niego z powrotem wyciągnę naszą żółtą chusteczkę. No ale okej, zrobimy jeszcze raz, ja ją jeszcze raz schowam i jeszcze raz sprawię, że ona zniknie, okej? Widzisz ją? Okej, to ją chowam. Instrukcję też pamiętasz, bo to jest niezmiernie ważne. Dobra, okej. 3, 4. I ona znowu znika. No ale okej, to już było, to już widzieliśmy. Idźmy o krok dalej. Czy mam coś w ręku? Wystaw znowu ten palec i znowu pokaż jakiś dowolny punkt, gdzie tylko chcesz. Tutaj? Okej, wezmę, schowam punkcik i schowam go i wyciągnę z niego znowu chusteczkę. No ale okej, zrobimy to ostatni raz. Tym razem schowam chusteczkę do dłoni i sprawię, że ona zniknie zgodnie z chusteczki, okej? Lena, pytanie do ciebie za 100 punktów. Widzisz chusteczkę? Świetnie, okej, to ją chowam. I na 3, 4 po prostu mocno dmuchniesz i ona znowu zniknie, okej? Jesteś gotowa? Dobra. 3, 4. I żółta chusteczka nam całkowicie zniknęła. Wielkie brawa, Lena, świetnie ci poszło. Ale Lena, chusteczka mi się przyda, a sprawiłaś, że ona zniknie, że ona zniknęła, także możesz mi już ją oddać. Nie masz w kieszeni? A to było dobre, nie? To inaczej. Stań tutaj, przodem do wszystkich i się nie ruszaj, okej? Oddychać możesz, ale się nie ruszaj.
Mamy naszą chusteczkę. Wielkie brawa dla Leny jeszcze raz. Super, świetnie ci poszło. Piąteczka. Ale włóż rączkę tutaj. To coś jeszcze też puste? Pusto, okej. No to woreczek z powrotem odwrócę. Ładnie go ułożę. I teraz tak, dam ci z kieszeni niewidzialne jajko, widzisz je? Świetnie! Bierz do ręki i teraz je wysoko podrzuć. Leci, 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 leci. I wyciągnij jajko, które tutaj wrzuciłaś. No ale okej, zrobimy to jeszcze raz troszkę inaczej. Ja to jajko schowam do naszego worka. Dotknij tutaj, czy jest. Świetnie. Dotknij teraz tutaj, czy jest. I teraz sprawię, że to jajko zniknie. Raz, dwa, trzy. Jajko nam zniknęło. Że trzymam je pod ręką? Nieprawda. A z drugiej strony? Nieprawda. Nie wiem, o co wam chodzi. Włóż rękę. Jest tu jajko? Nie ma? Na pewno się jeszcze woreczek odwrócę. Pokażę, że tu rzeczywiście jajka nie ma. Włóż rączkę. Jest tutaj? Okej, no to odwrócimy woreczek tak jak był. I teraz ładnie go ułożę. I teraz tak, dam ci to, żebyś trzymała w ten sposób wysoko nad główką. Ja wyciągnę niewidzialne jajko, kiedy ja je podrzucę i powiem skacz, podskocz, żeby je złapać, okej? Trzymaj. Wysoko nad głową trzymaj woreczek. Świetnie. Jesteś gotowa? Dobra. Leci, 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 podskocz teraz i zobacz, czy je złapałeś. Jak tak, wyciągnij i pokaż wszystkim i dostaniesz wielkie brawa. Świetnie ci poszło, super. Piąteczka. Pięknie. A czekaj, to jeszcze raz mocniej ci ją skręcę. Proszę. Jeszcze czekaj, mocniej ci ją skręcę, tak ci pomogę się trzymać. No, masz. To chyba nie pożałujemy, co? Czekaj, to zrobimy inaczej. Wezmę tą, którą używaliśmy poprzednio. Trzymaj. Chusteczka ci jedna spadła. Teraz zrobimy tak. Mataj woreczek, że nic nie ma z jednej i z drugiej strony. Włóż rączkę dla pewności. Jest tutaj coś? Okej, no to teraz zrobimy tak. Wrzucisz tutaj te chusteczki, wrzucie. I teraz twoim zadaniem będzie sprawienie, żeby one się połączyły w środku, dobra? Co? A, okej, to wrzucie. I teraz zrobimy tak, że teraz... Co? Jaka dziura? Gdzie? Gdzie? A, rzeczywiście. A, no tak, muszę to zapiąć, zapomniałem. Dobra, wrzuć chusteczki. I teraz zrobimy, że one w środku się połączą. Machnij 3 razy. Tak, raz, dwa, trzy i... Machnij jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I one się połączyły.
Spróbuj jeszcze raz. Chyba nie bardzo, nie? Tak, zaklęcie. Proszę cię. Wiesz, jakie potrzebujemy zaklęcie, żeby one się połączyły? Nie, nie takie zaklęcie. Powiem. Machnie 3 razy. Wtedy ja powiem 3, 4. Wtedy wszyscy głośno powiedzą połączcie się i one się połączą, ok? Machnij 3 razy. Raz, dwa, trzy. I teraz 3, 4. Super. Dotknij jeszcze raz naszej torby. Wiesz co? Powiem, że wam wyszło? Całkiem nieźle. Chusteczki nie tylko się połączyły, ale z tego co widzę, one się również tutaj powiększyły. Dokładnie. Wielkie brawa dla naszej koleżanki. Świetnie ci poszło. Super. Dziękuję ci za pomoc.
Dobra, to ja tu trzymam, a dawaj.
Koło w koło, dobra. Wiecie, sprawi wielką radość.
Grzechu,
A spawareczkę może przyprowadzić jeszcze?
Słucham?
Spawareczkę, żeby tak złączyć tej oczka.
Jak chcesz.
Co i zaraz.
Macie na końcu gdzieś kłódkę, to później możecie tak zapiątać, tak po prostu zapiąć tą kłódkę z tym łańcuchem, żeby po prostu nie mógł się uwolnić. Przynajmniej takie jest zadanie. Widzę, naprawdę duża radość tutaj jest. Żeby nie było. Okej, ale oczywiście to nie wszystko, bo dodałem sobie taki stretch, który tutaj ma pan. Pana zadaniem będzie obwiązać mi głowę 2 razy tym stretchem, a ja postaram się uwolnić, zanim się uduszę, zanim mi zabraknie tlenu. Dlatego zawsze mówię, żeby nie robić tego numeru, żeby go nie powtarzać, bo jest naprawdę niebezpieczny. I kiedy tak zrobię w ten sposób, pana zadanie będzie mi obwiązać głowę 2 razy, dobrze?
Po nim.
Klatkę już może jest. Dobrze nagrywam.
Kurwa, jeden będzie więcej.
Żyje. Teraz już żyje. Niech się nadaje, jasny gwint.
Do jeziora ryby łapać.
I to był dla was, specjalnie dla was David Olesz, iluzjonista z Torunia. Myślę, że należą się gorące, gorące brawa. Jeszcze raz.
No i myślę tutaj też wielkie brawa.
Trzeba dzwoneczek u góry zamontować.
Agregat tutaj macie.
Jest u góry. Ostatnia. Jak założysz i dotkniesz u góry podnośnika, możesz się puszczać.
Czy jeszcze jedną?
Nie.
Nie, bo złamał. Musisz dotknąć u góry podnośnika.
Rękę do góry. Jest.
Dobrze.
I pchnij tam na bok. Uwaga, Odejdzie pan.
Pchnij na bok. Nie bój się. Dobra, nic się nie stało. Trzeba wyżej. O, co dobrze. Usiądź się, usiądź się, usiądź się jeszcze.
Hej, z góry, z góry, jadą Mazury. Hej, z góry, z góry, jadą Mazury. Jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek, hej, juch, rozmarynowy. Jedzie, jedzie Mazureczek, wiezie, wiezie mi wianeczek, hej, juch, rozmarynowy. Przyjechał w nocy, koło północy. Przyjechał w nocy, koło północy. Stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, kochaneczko, ej, juch, koniom wody daj. Stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, kochaneczko, ej, juch, koniom wody daj. Jakże ja mam wstać, koniom wody dać? Jakże ja mam wstać, koniom wody dać? W dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różany kwiat. Tam nad Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różany kwiat. Maki i
I wszyscy razem!
Zbierała sobie. Maki i róże
Śpiewała we śnie.
I ławianki wrzucała je do parującej wody, i ławianki wrzucała je do wody.
To was
Zadowoli. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki. Co to za gospoda, co nie ma chałupy? Co to za dziewczyna, co nie daje wina? I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki.